Cześć, witajcie. W prezencie od jednego z naszych widzów otrzymałem taką oto latareczkę firmy Fenix E zero dwa R. Mini latareczka kluczykowa tak zwana. Jeszcze raz dziękuję za taki prezencik. A co do samej latarki, będzie okazja, żeby sobie potestować. Latarka posiada y, dwieście lumenów świecenia. Występuje, można ją nabyć w trzech kolorach. Ja mam akurat niebieski. Przypuszczam, że będzie jeszcze zielony i czarny, ale nie mam pewności. Zasięg tej latarki deklarowany przez producenta jest czterdzieści dziewięć metrów. Bateria sto dwadzieścia miliamperogodzin. Gniazdo ładowania mikro U S B. Latareczka przychodzi w takim właśnie opakowaniu. Ja już sobie ją pozwoliłem otworzyć, dlatego ją tu trzymam. W zestawie mamy instrukcję obsługi, kabelek do ładowania oraz samą latarkę, którą ciężko jest wyciągnąć oczywiście. No, takie maleństwo. Nie ma tu żadnego laniarda, smyczki ani nic takiego, więc trzeba będzie sobie tu dokupić jakieś kółeczko. No jak na takiego małego bąka, latarka ma y, dwa tryby świecenia, z tego co tak, dwa tryby świecenia, może być zanurzana do dwóch metrów, nie, upadek do dwóch, z dwóch metrów. Dane Wam się tam wszystkie wyświetlą. Zobaczymy w terenie, jak ona się sprawi. Przejdźmy do testów. Wieczorny spacer jest doskonałą okazją do przetestowania różnych latarek. Tak jest i w tym przypadku. Sprawdzimy, jak świeci ta mała latareczka.
Tu jest pierwszy tryb. No tak muszę powiedzieć, tyłka nie urywa, ale nie zapominajmy, że jest to latarka tak zwana kluczykowa, czyli przyczepiamy do kluczy i w razie ciemności możemy sobie poświecić, żeby trafić do zamka. Drugi tryb włączymy. O, tu już wygląda lepiej. No i muszę przyznać, że jak na latarkę, która ma nam służyć do włożenia kluczyka do zamka, to moc dwustu lumenów jest bardzo ciekawa. Zobaczcie. Deklarowany zasięg jest około czterdziestu dziewięciu metrów. Więc sprawdzimy, czy to rzeczywiście ma te, tyle zasięgu. Taką możliwość będę miał. Okej, sprawdzimy. Żona z psem odeszła na czterdzieści dziewięć kroków. Więc sprawdzimy, czy będzie ją widać. No, żona jest ubrana w kamuflaż, ale psa widać na te czterdzieści dziewięć metrów. Kroków, przepraszam. Od żony widzę spodnie, ale ma czarną kurtkę. Nie ma żadnych odblasków. Więc można powiedzieć, że ten deklarowany zasięg mógłby być te około czterdziestu metrów. Ok, sprawdzimy sobie później jeszcze w domu, jak ona działa przy różnego rodzaju zamkach, czy tam w garażu. Widzimy się w domu. Ok, załóżmy, że nie mamy na klatce schodowej światła. Sprawdźmy. W trybie niskim. Tak działa. No, czyli spełnia spokojnie swoją rolę. W trybie niskim sześć i pół godziny pracy. Zobaczcie. Spokojnie sobie mogę do zamka kluczyk wsadzić, tak? A w trybie wysokim, tryb niski, tryb wysoki. Więc przychodzicie do domu, nie macie na klatce schodowej światła, macie taką latareczkę przy kluczykach i się na schodach nie zabijecie. Jeszcze raz tryb niski i tryb wysoki.
Podsumujmy zatem. Latareczka jak na swoją wielkość ma naprawdę przyzwoite osiągi. dwieście lumenów, czterdzieści dziewięć metrów. W trybie niskim jest to piętnaście lumenów. Jeszcze zapomniałem dodać, że w zestawie przychodzi dodatkowa uszczelka oraz kółeczko takie malutkie. Ja sobie zamontowałem duże kółeczko do kluczy. Więc tak, latarka jest w normie I P sześćdziesiąt osiem, czyli można ją zanurzyć w wodzie do dwóch metrów. Odporna na upadek z jednego metra. Jedyną, można nie wadą, ale takim utrudnieniem to jest to, że ma port ładowania micro U S B. Port ładowania, zobaczcie, musicie głowicę odkręcić. I tu jest port ładowania, a tu jest uszczelka, która dodatkowo to uszczelnia. Co jeszcze jest ciekawego? Ta latareczka nie ma klasycznego przycisku do zapalania, tylko poprzez przekręcanie jest tryb niski i tryb wysoki, dwieście lumenów. Ja jestem ciekawy jednej rzeczy. Producent twierdzi, że yy, obudowa tej latarki oczywiście jest aluminium, ale że jest odporna na zarysowania i ścieranie kolorów. No ja jestem ciekawy. Zamontuję sobie ją do kluczy samochodowych, a wiadomo jak klucze, i sprawdzę za jakiś czas, czy rzeczywiście ten kolor się nie ściera albo nie ma na niej zarysowań. Co jeszcze można powiedzieć? To, że ona ma dwieście lumenów i do tego ma taką malutką baterię, no to jest coś za coś, tak? Na maksymalnym trybie świeci tylko dwadzieścia pięć minut. Więc to, do czego została stworzona, czyli no wchodzisz do domu, nie masz na klatce schodowej na przykład y, oświetlenia, czyli poświecić sobie do zamka lub wejść po schodach, żeby się nie zabić, ok. Ale jako na przykład awaryjna latarka do jakichś tam napraw w polu samochodowych, czy tam, nie wiem, na obozowisku, dwadzieścia pięć minut jest zdecydowanie za krótki czas. Ale tak jak powtarzam, ona nie została do tego stworzona. To jest taki typowy bryloczek do kluczy, gdzie w razie czego sobie poświecisz do zamka, czy na przykład przy wysiadaniu z auta w nocy po ciemku, żeby nie wdepnąć do jakiejś kałuży.
Więc tak, czy ona jest warta swojej ceny? Musicie sobie to ocenić sami, czy Wam się przyda, czy nie. Na przykład dla małżonki do kluczy. Ja, tak jak powtarzam i jeszcze raz dziękuję, dostałem ją od widza w prezencie. A czy ona się uszkodzi przy tych kluczach, to zobaczymy. No cóż, z mojej strony to jest wszystko. Widzimy się przy następnych filmikach. Na razie, cześć.